Piłeczka to zdecydowanie ulubiona zabawka tego psa. Kto mu ją rzuci? Piłeczka bez wątpienia wygrywa ze wszystkim gryzakami, piszczącymi zabawkami i gumowymi kostkami. Psiak z powyższego zdjęcia nie wyobraża sobie dnia bez zabawy ze swoją ulubioną zabawką. Uwielbia, gdy ktoś rzuca mu piłeczkę, a on może ją znaleźć i merdając ogonkiem, przynieść do rąk właściciela, by ten znów mógł ją rzucić. A czy ktoś z Was chciałby to zrobić? Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj pikio.pl na Google News.